Wrzesień nieodzownie wiąże się z końcem wakacji, dlatego też w wielu miastach w Polsce odbywają się imprezy żegnające lato i kończące sezon letni. Nie inaczej było na pruszczańskiej Faktorii. W niedzielę 26 sierpnia odbył się tam ostatni koncert w ramach Faktorii Kultury.
Ten rok był naprawdę rewelacyjnym rokiem, jeżeli chodzi o repertuar, jeżeli chodzi o Teatr Wybrzeże, jeżeli chodzi o scenę muzyczną. Podsumowujemy na bieżąco, liczymy naszych widzów i tych, którzy przyszli obejrzeć koncerty i spektakle. A myślę, że do rekordu niewiele brakuje. Po tym weekendzie będziemy wiedzieć wszystko w tej chwili. Przed rewelacyjnym koncertem jesteśmy, więc tak naprawdę kolejne osoby do nas się zbliżają.
Ostatniego wieczora na mieszkańców czekało ostre granie, jakie zagwarantowały zespoły Luxtorpeda oraz My Riot. Mieszkańcy Pruszcza i okolic bardzo chwalą sobie całe przedsięwzięcie, jakie co roku organizowane jest na Faktorii.
Przychodziliśmy w zeszłym roku, w tym roku dopiero pierwszy koncert, ale bardzo nam się to wszystko podoba.
Raczej na spektakle teatralne chodziłam, ale w zeszły sezon kult jak najbardziej.
Fajnie, nie wiem, na razie doszliśmy tutaj od bramy, także...
Fajnie, że trzepią tego, nie? To
sprawdzają, no to jest akurat dobre, nie?
Super, więc
a kapela jest genialna, nie?
Koncerty, które się tutaj odbyły, były jak najbardziej w moich <laughs> klimatach i jeśli to się tak utrzyma w takim repertuarze, to jak najbardziej jesteśmy za i będziemy uczęszczać.
Ja byłem na tych występach Wybrzeża z dziadkami. Było bardzo fajnie, fajnie, że ktoś tu kulturalnie odbywa jakieś imprezy.
Jeszcze czekamy na My Riot, bo ja akurat nie miałam okazji być na Woodstocku, znaczy na koncercie My Riot na Woodstocku, ale na Luxtorpedzie byliśmy i było fajnie.
Co wam się podoba? Koncerty?
Luxtorpeda!
Torpeda najlepsza! Najlepszy koncert wakacji chyba.
Na Faktorii jestem pierwszy raz, a kolega?
Dzisiaj pierwszy raz przyszłem, a zawsze przyjeżdżam samochodem.
Skąd jesteście?
Ja jestem z Łęgowa.
A ja jestem z Pruszcza.
Bardzo dobry moment, zwłaszcza że taki rockowy koncercik jak dzisiaj.
Na koncercie można było również spotkać lokalnych artystów.
Przyszliśmy zobaczyć, czy rock and roll wciąż żyje. Prawdopodobnie żyje, nie jestem pewien.
No zaraz się okaże jeszcze, zobaczymy, co Glaca pokaże.
Rock and roll is not dead. Rock and roll is not dead, więc tak, Luxtorpeda zrobiła bardzo fajny kawał muzyki, nie ma co ukrywać.
A, jeszcze musimy jeszcze pozdrowić wszystkich telewizów Północnej TV.
Koncert trwał do późnych godzin nocnych. Zakończenie lata z pewnością można zaliczyć do udanych imprez. Już za rok kolejna odsłona Faktorii Kultury i następne nie mniejsze atrakcje. Polecamy również zobaczyć wielkie otwarcie letniej sceny 2012 w Pruszczu Gdańskim oraz rocznica działalności Faktorii Handlowej w Pruszczu. Oglądaj nas na Facebooku i na www.północna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.